Jesteśmy, dotarliśmy do miejsca, o którym ostatnio na Facebooku czytałam. Jedni zadowoleni, inni stwierdzili, że tylko podjechać piętnaście minut, zrobić zdjęcie i jechać dalej, bo tu nic ciekawego. Więc my sobie z Amelką sprawdzimy, czy to jest prawda, że tylko piętnaście minut tu można spędzić czasu, czy jednak znajdzie się coś jeszcze.
Tam, na trzy.
Aha, idziemy na takie trzy.
Tam, tam i tam.
Dobra, to idziemy.
Ale może on spadnie, bo jest dura.
No to nie podchodźmy tak blisko. Idziemy do góry. Zobaczymy, ile to nam wszystko zajmie czasu. Zabawy.
O, leci. No? Co leci cała?
Przeskok. Ha! O Jasiu.
Leci!
A gdzie Mini?
Nie wiem.
Aha, nie wiesz.
<laughs>
Słoneczko świeci. Tu nam. To.
Mini jest tam. Robi kupę.
O.
Nie patrz. Nie.
Dobra. Idziemy zobaczyć. Na razie to musimy unikać słońca. No ale w sumie faktycznie tak popatrzeć. No fajna taka forma. No rzeczywiście wyglądają tak, jak ktoś tam mówił, jak grzyby. Wyglądają jak te kurki chyba. One takie też takie. Później zobaczymy, czy na górę tam można iść. Bo gdzieś tam widziałam, że zdjęcia mieli. Dobra, idziemy zobaczyć, czy się da wejść na górę. Bardzo fajnie to wygląda. Ciekawe, czy to kiedyś człowiek uformował, a później wiatr to wyrobił, troszeczkę wygładził. No bo tak trochę dziwne. Chyba że to gdzieś było u góry. Sobie zleciało, powiedzmy. Tak, może to kiedyś tam u góry było i zleciało sobie tak na dół i się wbiło i zatrzymało. No różne myśli można myśleć, ale skąd takie coś? Nie wiadomo.
Idziemy teraz zobaczyć faktycznie plac.
Ja chcę tak.
Powiem wam, na kampery jest bardzo duży, żeby tutaj sobie przenocować.
O, o!
Co, Kicia? Też zwiedza z nami? A co tam jest? A, może i można tu wejść. Zobaczymy. O, Amelę wykiwam, bo ona sobie poszła gdzie indziej, a ja jej się tu schowam.
Mini, chodź! Mini!
Tylko <laughs> nie udało się się jej schować. Tylko Amela, uważaj, bo tu ślisko.
Tak wiem.
O, a Ki- Kicia nie wiadomo kiedy już jest przed nami.
Ja się boję, ja widzę.
Ach, wdrapałam się.
Co?
Ach. No, Kicia, jak nie zejdzie, dla niej to nie problem zejść.
I teraz nie będzie.
Ona teraz nasłuchuje, skąd te psy tam szczekają. Fajny pomysł iść pod, pod górkę w klapkach. Nie mówiąc o, o schodzeniu. Wcale nie lepszym. No ale no niestety buty wypraliśmy, wyprałam i są mokre, więc nie chciałam ich ubierać.
Ja nie mam jeszcze.
Ale góry, góry za nami bardzo fajne.
Idziemy tam.
No idź, ja zaraz tam przyjdę. Tak się zastanawiam, czy nie ma jakiegoś szlaku tam na górę, ale nic nie widać.
A czemu tam jest domku?
Nic nie widać, żeby był jakiś szlak, żeby było można iść w górę jutro.
Idziemy. Idziemy.
Kicia! Kici, kici, kici.
Tam wyszło.
No widzisz, jak szybko. Nawet się nie obejrzałaś kiedy, co, jak. A ona już jest pierwsza.
No i co wtedy? Jedziesz.
Fajnie mieć pazury, co nie?
<laughs> Ale ty jestem pierwsza.
No, jesteś pierwsza, udało ci się.
Jesteśmy wysoko już.
No, wysoko jesteśmy.
Tak.
Uuu. No, rzeczywiście.
Jesteś... No, jesteśmy wysoko.
No. Ładnie wysoko.
Tak. A cicia nie picie, bo jest dziewczynka.
Słoneczko świeci. Ale już jest chłodno. Trzeba kurteczkę było ubrać.
Ja ci <laughs> straciłam się,
Idziemy do najwyższego punktu. Fajna duża plaża. Widać. Hmm.
Ja to tutaj, kogo muszę? O, jesteśmy do wyciątka jeszcze.
A jakaś tam droga idzie teraz. Teraz zobaczyłam. Zobaczymy, jak Amela ładnie się jutro pouczy, to może się przejdziemy tam jutro na wycieczkę.
To. Na pół.
Co? Amela, jak to będzie? Tak, wszystko tak. No. O nie. Hej, witam Was. Wczoraj widzieliście mnie na wielkim placu, gdzie zwiedzałam tam z Amelką te, jak to się, te grzybki. Później zobaczę na miejscowość, ale podejrzewam, że wiecie. No i co? Nie ma tak, jak mówiono na forum, czy, czy po prostu ktoś tam z podróżników mówił, że tam sobie można nocować. Absolutnie. Podjechała gdzieś koło dwudziestej policja i wszystkie kampery musiały się usunąć. Raczej nie na zasadzie usunąć się w ogóle z miasta. Usunąć się musiały i zaparkować na yy, poboczu drogi. Czyli jak wzdłuż drogi idzie taki parking, raczej takie miejsca do parkowania, tam mo- można było cztery dni, zaznaczyli cztery dni nocować. Ja się przestawiłam, wszystkie kampery zaczęły się przestawiać, plac yy, pusty się zrobił. No tam jeszcze jak wyjeżdżałam, to jeszcze tam może z dwa kampery się szykowały do wyjazdu. Yy, Dla mnie to takie trochę śmieszne, bo można w mieście cztery dni parkować, ale zarazem nie na tym placu. Nie na tym. Czyli po prostu na zasadzie takiej, nie ma tam żadnych znaków informujących, że zakaz w nocy jest parkowania, no chyba że nie zwróciłam uwagę. Może gdzie indziej są. Może ktoś następny popatrzy się dokładniej.
Ale ja już postanowiłam wyjechać, jadę dalej. Mówię, jeżeli tak, jeżeli ja mam parkować na ulicy, kot ma gdzieś tam wychodzić na ulicę, bezsensownie. Bo chociaż i tak mnie zaskoczyła, tej nocy w ogóle nie chciała wyjść, więc tak naprawdę mogłam tam zostać i teraz rano sobie podjechać, bo cały dzień na tym placu można sobie stać, spokojnie, nie ma problemu. Więc to jest na zasadzie, mi się wydaje, żal, dupę ściska, że ktoś po prostu sobie kamperem jeździ, może nocować, parkować, więc mi się wydaje, że na tej zasadzie działa. Zastanawiam się czasami, czy, czy gdzieś jest możliwość napisania do Strasburga, nie wiem, tak się myślę, o dyskryminację. Dla mnie to jest, dla mnie to jest ewidentna dyskryminacja. Dlaczego? Jeżeli stoi znak, okej, rozumiem, jeden dzień, zakaz parkowania, bo nieraz tam ktoś prywatnie ma, rozumiem, to wszystko, wszystko się zgadza. Ale w momencie, kiedy jest piękny plac przed morzem, można parkować, czemu, czemu to tak zrobić? No ale nie wiem, czy jest taka możliwość gdzieś napisać o tą dyskryminację, bo to jest bardzo y, popularne przecież. Ja, ja wczoraj się tak poczułam, zdyskryminowana, bo mam kampera. Dlatego nie mogę wszędzie parkować, gdzie mi się chce. Samochody osobowe tam mogły zostać i sobie tam były, tylko nie kampery. Więc y, napiszcie coś na ten temat y, w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, czy jest jakaś możliwość, ja w tej chwili nie sprawdzam w internecie, bo jednak trochę go oszczędzam, ale czy jest jakaś możliwość naprawdę gdziekolwiek to napisać o, o tą dyskryminację? Pojechałam sobie dalej na miejscówkę, którą, na której już byłam. Zaraz ją Wam pokażę. Tylko oczywiście ja wtedy parkowałam na dole. W tej chwili na poboczu zaparkowałam, ponieważ planuję jechać dalej dzisiaj. Tak wygląda dzisiejsza miejscówka na noc. Wyglądała. Tam są jeszcze dwa kamperki. Jak widzicie, tu jest taki placyk. Można sobie usiąść, podziwiać. Jest tutaj jedno zejście do morza i oraz tutaj jest dla wózków zejście też.
I ja właśnie ostatnim razem jak tu byłam, to tam parkowałam. Tam, gdzie parkują te kampery. Powiem wam, trochę jest zimno i się zaczynam zastanawiać, czy to dlatego jest tu zimno, bo jadę w kierunku Francji, czy zimno się zrobiło. Tak się zaczynam, muszę zaraz sprawdzić na, na mapach, jak to w-, y, wygląda tam, gdzie ostatnio byłam, bo tam tak cieplutko, a tu naprawdę chłodno. Ostatnio przez tą miejscowość przejeżdżałam w nocy. Dzisiaj będę przejeżdżać w dzień, więc będę miała okazję zobaczyć, czy warto się na niej zatrzymać. A jest dzisiaj piąty marzec już, siódma trzydzieści. Amelka jeszcze sobie śpi, więc jak to się mówi, zaraz idę ją budzić, śniadanko i jedziemy dalej.